Co ja wam zrobiłem?
A powiedz mi.
Wariaty moje!
Nie, no to nie są dobre te ogórki. To jest gówno. <laughs> Wczesne ogóreczki lepsze od wódeczki, a woda z ogórków lepsza jest od siur...
Żebym się dupał. A w żyło jak się człowiek uderzy, to boli.
Piotra?
Piotra.
Nie bijcie Piotra Żyły.
<laughs> Nie bijcie Piotra w komentarzu.
Bić Piotra w ogóle, jak to było.
<laughs>
Nie bijcie Piotra w komentarzu. A lubicie ogóreczki?
Lepsze od wódeczki.
Od wódeczki.
Witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Przed nami niesamowity test ogórków TikTokowych. Generalnie jak to zamawiałem, to był zestaw ogórków TikTokowych.
No.
I bardzo chciałem to sprawdzić. Zobaczymy, który ogórek naszym zdaniem będzie najsmaczniejszy. Przed nami tak, już jest odpakowany, bo mi się tak chciało jeść przed...
Głodny Patryk.
<laughs> że otworzyłem, bo chciałem już na talerzyk wystawić, no ale kurde, się pośpieszyłem.
Hot pickle.
Jest to hot pickle, tak? I wyprodukowane wszystkie ogórki są w USA.
Okej. Big Papa! Duży stary, jeśli macie dużego tatę, na pewno mu się spodoba ten filmik.
To przede wszystkim Kosher pickle czosnkowy.
I ogórek. Wow! Będzie mieszanka w żołądeczku.
A?
Twoja siostra, Step Sis.
<coughs> Step sis, dobra.
Tart, tęgi pickle, nie mam pojęcia, co to znaczy.
Tęgi, że taki wiesz, tęgi, tęgi. No po prostu kwaśne to będzie.
Tęga siostra.
I
Czyli jest ojciec, jest siostra i...
oczywiście gorące mamuśki w naszej okolicy.pl.
Tak.
Wszystko się zgadza i to też jest hot spicy pickle.
Hot spicy ogórek.
Ale mamuśka też dość duża. Ty kurde, to...
No, ci powiem, że taka big mama.
Nie no, big to big, no big tata to big tata.
Mama.
Teraz mogę w końcu wykonać to, co chciałem wcześniej, czyli rozstawimy wszystko na talerzyk i będziemy sobie pięknie testować.
Rytuał.
Zaraz powiem.
Okej, czyli został ojciec, matka i siostra. Jak myślicie, którego bym wybrał?
Niestety.
Oczywiście, że Big Daddy! Tatuśku ty mój! Big Papa!
No chłopie, patrz! Idę ci pokazać, jaki wielki ten ogór. To ciekawe, jaki będzie Big Papa.
Wielki?
<laughs> Nie no, ale...
Taki akurat. To jest intensywny.
Patrzcie, jaka ta woda. Widać, że to chemia.
No jejciu.
No dobra.
Ciekawe, czy Big Papa będzie rzeczywiście większy od pozostałości.
Może tak być.
Naprawdę wielkie ogórki. Ciekawe, skąd oni biorą te ogórki. Ten już jest nieco mniejszy.
Tutaj.
Który to jest taki malutki?
Tutaj. Have garlic!
Garlic!
Czosnkowy.
Ale czuć czosnek porządnie. Wiesz, co przypomina mi ten zapach? Jak się było chorym i piło się mleko z czosnkiem.
No. No, trochę jest.
Tak samo to pachnie, nie?
Tam jeszcze miód był.
Czosneczek, mleczko, ja to lubiłem. Tylko nie lubiłem tej końcówki, że za mocno było. Jak wali tym czosnkiem, nie wytrzymasz!
Hot mama, patrz! Uuuu. <laughs>
Jest mocna mamuśka.
Wiesz, co oni robili z tymi ogórkami? Na przykład przekroili go na pół, tam w taki syf wkładali, jeszcze te przyprawy ostre jakieś i go jedli go. To takie ASMR było.
Generalnie lubię ogórki, ale nie aż tak, żeby, wiesz, mieszanki jakieś robić. Tym bardziej, że my jeszcze jesteśmy po 4 testach dzisiaj i jak jeszcze pierdzielę te ogóry, to będę żygać.
Mama większa jest!
Mama większa?
To Big Papa okazał się nie taki big.
Little papa, a little big.
Little.
<laughs>
Od czego zaczynamy?
Big papa!
To dawaj go, skurczybyka tutaj.
Hearty dill pickle.
No więc sprawdźmy.
Od razu taki wielki?
No.
Ja się cykam!
Także przed nami wielki tatuś. Jedziemy.
Co tu czuję za smak?
Nie wiem, takie dziwne to. <laughs>
ASMR, ten ulubiony ludzi wszystkich.
Ale do ogórka kiszonego to daleko ma.
To jest ostre trochę.
Serio?
Trochę tak. Ostre.
No tu bardziej kwaśne.
Kwaśno ostre. Stary imponuje.
Nie jest zły. No taki...
Jest okej. Bo ja myślałem, że tu wszystko będzie nie do zjedzenia.
To tak to może nie.
Ale ciężko ocenić starego, aczkolwiek powiem szczerze, że jest okej. Myślę, że miłośnicy ogórków kiszonych byliby zadowoleni.
Ale też tutaj, żeby widzowie nie zboczyli z trasy za bardzo, do ogórka kiszonego to nie ma raczej podjazdu.
Obfity koperek, no tak, to...
Ej, czuć koperek.
No właśnie i widzisz, my nie doszlibyśmy do tego...
No i to tak bez, teraz to łączysz kropeczki, dzień dobry.
No <laughs> sam koper czuję między zębami teraz.
No. To dajmy teraz od lewej, że będzie pierwsze miejsce. Zrobimy coś nowego. Kolejny ogór, siostra, kwaśna siostra.
To ja będę tłumaczyć, bo ja na niemieckim się nie za bardzo znam.
Dobra.
Czemu w Google Maps wszedłem?
Ale śmierdzi.
Cierpki i pikantny. <laughs> O kurde. Siostra niedobra, bardzo niedobra siostra.
Łe. Trochę czuć kwaśnego i trochę ostrego.
Stary, naucz dzieci ojca robić. Siostrzyczka nie wie, co się dzieje w życiu. Dlaczego taki smak niedobry?
Ale czuć.
No jest to niedobre, totalnie.
<laughs> Jemy. No bo tu jest rzetelna ocena, tak?
No,
Trzeba się poświęcić.
bardzo niedobre to jest.
Dobra. Zjadłeś to całe?
Trzeba.
No dobra. <laughs> Jemy.
Wyobraź sobie.
<laughs> Kurde, akurat w mordzie miałem, uwaga. Jeszcze jakieś słodkie teraz mi się przebiło.
Wyobraź sobie, że musimy wszystkie 5 ogórków całych zjeść. Dobrze pogryź, żeby żołądeczek nie bolał.
Prawdziwy olbrzym budzi szacunek. Zobaczcie na ten pojedynczy kawałek. Budzi grozę. Ale to jest anakonda.
Tego to w życiu nie zjadł całego.
No. Siostry, nie kupujcie.
Teraz hot mama, ale to już potężna mamuśka jest.
Mamuśka!
No mamuśka jest takich wymiarów, że jestem w szoku.
Zobaczymy, czy będzie lepsza niż ojciec, czy niekoniecznie. Hot and spicy.
Hot spicy pickle. No dobra, to tu jest z bardzo dużym podkreśleniem na hot. Soków trochę powypływało, nie?
No takie żółte, dziwnie to wygląda.
To teraz ja wezmę ten większy.
Oczywiście. Hot mamusia, lecimy!
Zdrowie.
No nie jest to dobre.
Nie jest to dobre.
O kurde, dobra.
Poziom ostrości to jest 2. <laughs> Tak mi się wydaje.
Jeszcze w poprzednim odcinku, no my z Maćkiem mamy podobne kubki smakowe.
Czekaj.
Nie ma opcji. Bardzo ostre.
Ale na pewno jest lepsze od siostry w smaku.
Tak, ale tylko odrobinkę.
Chcemy to jeść do końca?
No trzeba chociaż kawałek, jak prawdziwi mamuśki.
Dobra. Nie dziwię się, że to ma nazwę TikTokowe ogórki, że to jest tylko pod wyświetlenia. Te ogórki nie są dobre.
A ja nie wiem, czy serio jest gorsze, czy serio, bo to jest jeszcze kurde ostre.
Ale w smaku jest lepsze. No tamto to jest beznadziejne. Tam masz troszeczkę ostre, kwaśne, słodkie, bo tam masz mieszankę wszystkiego.
A tu nie?
Już wolę to.
Ja mam wrażenie, że to jest bardzo podobne do tego, tylko że jest ostrzejsze. Może ta ostrość zabija leciutko smak.
Możesz zadecydować. Dam ci teraz decyzję.
Nie no, mamuśka, myślę, że za nazwę i etykietę można tutaj postawić na lepszość. No i za odrobinkę ostrego, który zabija smak niedobrości.
Czyli jak na razie ojciec wygrywa cały czas.
Ojciec wygrywa, mamusia ma drugie miejsce, trzecie ma siostra.
Jakbyśmy się mieli uprzeć tak bardzo, no to tu by był remis. To z tym.
Nie, <laughs> leciutko.
Odbiło ci?
To też jest hot? Jeny, hot pickle.
Hot spicy flavor, no.
On wygląda na taki przekurczyście ostry.
O, ale śmierdzi.
Ej, tu żaden nie pachnie.
O chłopie. Daje czadu jak nie wiem.
Ej, tu też koperek czuję w ogóle.
No już jest blisko finiszu.
Ostatnie dwa, mamy już ponad połowę, także tyle dobrze. Znowu wziąłeś większy sobie, wariacie?
Może być.
Co ja wam zrobiłem?
A powiedz mi...
Wariaty moje! Ja chcę iść na melanż!
Kolejny ostry, ten będzie pewnie mniej.
Nie, no to nie są dobre te ogórki. To jest gówno.
Nie są, ale jest na drugim miejscu dla mnie. Dużo lepszy niż te, to dwa.
Kurde, nie wiem. Ja się zaczynam zastanawiać nad sensem mojego życia.
O, mam pomysł na kolejny test. Przetestować ogórki kiszone z sieciówek.
Z sieciówek?
Typu Biedronka, Lidl, Oszołom.
Z ogórkami jest ciężko aż tak rozróżnić.
Biedronka i te wszystkie, co mają swoje ogórki kiszone, tak jakby, nie?
No.
Można by było. Jeżeli chcecie taki odcinek, to napiszcie w komentarzu. Niedobre są. Jest mniej ostre niż Hot Mama.
Ja bym dał to chyba ex aequo z mamusią, bo oba mi nie smakują.
No ja bym na przykład na drugie miejsce dodał. Bo w smaku moim zdaniem jest kurde better od tych tam wcześniej co były.
No to, no dobra, dobra. A to był ten najostrzejszy ogórek, o którym wszyscy mówili? Pamiętam, że był taki trend, że wszyscy jedli ostrego ogórka i też właśnie było hot pickle.
No nie wiem, no to możliwe, że to ten. No chociaż możliwe, że Hot Mama. Dla mnie bardziej ostry.
Ostry, nie?
Kurde, ale mi aż łzawią oczy. I z nosa mi cieknie.
Ale nie wiem, czy właśnie końcem końców ten nie jest ostrzejszy. Ciężko powiedzieć.
Chociaż no, dla mnie Hot Mama był bardziej.
No bo ja wiem dlaczego.
Bo gorąca mamuśka.
Tak.
Ostatni wielki boss. Tutaj mamy tak mniejszą część, to może od tej strony zaczniemy kroić. Mogę...
Zobaczymy, czy zmieni etap życia.
Ogórków?
Tak.
Myślę, że kurde może być ciężko. Tak jak powiedziałem, ja lubię czosnek, ale w tym wydaniu czosnek może być taki o.
Czosnkowy.
No i to nawet czosnka nie przypomina.
<laughs>
Ja chciałem, kurde, soki testować, no się zeżyga chyba to.
A, tak bonusowo, błagam, Patryk, zrób to dla swoich widzów.
<laughs> Nie. Nie.
Kochasz ich przecież, tak?
Nie, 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 bo kocham ich bardzo, tylko ja jestem dzisiaj biorąc to pod uwagę po 4 testach, ja już mam dość.
Nie zrobisz tego dla swoich widzów, Patryk.
Ale zaskoczenie. Na pewno tu, ewentualnie tu. Chociaż no raczej tu, bo...
A wiesz, że ja bym dał czosnek na drugie miejsce?
Serio?
No, bo nie ma takiej tego czegoś, co mnie zginało w tych trzech.
Chociaż kurde... Możliwe, że tak.
Przypomnij sobie, weź posmakuj jeszcze, ja cię ukroję.
O nie, proszę, nie już, nie, już nie. No okej, ja jestem na to, że to drugie miejsce może być.
Tak? Ostry to jedno, ale one miały taki dziwny smak, nie?
Dziwny, no.
Jakby coś tam, kurde, ktoś tam naszczał, jakiś turkuć podjadek.
<laughs> Ten? Możemy wam powiedzieć, żebyście na pewno nie testowali tego w domu. Nie jest to zdrowe, jest to sama chemia, można powiedzieć.
A czekaj, czekaj, bo mucha decyduje o naszym dniu, wybierając ogórka. O?
No, ale skończyła na Big Tata.
A. Bez kitu. Czyli też wybrała zwycięzcę.
To Pierwsze miejsce, nasz wielki tatuś, później nasz wielki czosnek.
Big Daddy.
I na końcu nasza wielka nie, hot pickle to jest na czwartym miejscu.
Wow. Mamuśka mnie zawiodła, kurde.
Objętościowo mamuśka wygrywa.
Bonusik.
Jednak niby Big Tata, ale no...
To może ze względu na objętość zamienimy, że mamuśka była na podium.
Dobra, to może tak być, bo naprawdę wymiary zaskoczyły tutaj prowadzących.
Tak zrobimy. Mówią, że rozmiar nie ma znaczenia, aczkolwiek w tym przypadku jest to bardzo znaczące.
My wam, kochani, dziękujemy za niesamowitą przygodę. Szybko poszło.
Idę za chwilę się zżygać, nie?
<laughs> Ja też chyba. Wbijajcie nasze Instagramy, zostawcie tam coś po sobie, jakiś fajny komentarz pod zdjęciami, subskrypcje, łapeczki. Myślę, że tutaj możecie zostawić 5000 łapeczek w górę i lecimy z kolejnymi mystery boxami. Jest dużo do przetestowania. My jesteśmy otwarci może na coś fit.
Na propozycję. W końcu coś fit, nie?
Piszcie też w komentarzu.
Kurczę, się przydało.
No fit by można było.
Chociaż
Kreatynkę, białeczku testujemy. Dziękujemy wam, kochani. Trzymajcie się i na razie.